Siema, ja jestem Karmelek. <clears throat> W tym odcinku chciałbym was wszystkich widzów zaprosić do klubu Wytyfy Esport. 8 członków i 53 775 pucharków. Opis. Zapraszamy do klubu It Karmelek It, Maciejewicz, Maciejewicz, Maciejewicz Games. Zabawy, nie prosimy o rangi, Last Kick. I widzowie, nie wiem, czy wy wiecie, ale 10% lub tam 5% graczy nie wie, co to jest last kick. No to last kick to jest takie coś, że jak jest w klubie 100 na 100 osób, no to wywala się ostatnią osobę. No i cóż, dołączajcie do klubu WTF Esport, subskrybujcie ten kanał, lecie po 5000 subskrypcji, żebym dostał swój kod twórcy w sklepie Brawl Stars. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żebym dostał kod twórcy w sklepie Brawl Stars. No i cóż, jeszcze mogę powiedzieć, dołączajcie do klubu WTF Esport, dołączajcie, subskrybujcie, a ja kończę ten odcinek i nara!